Dzień dobry Państwu. No, okoliczności, w których się spotykamy, prezentacja, wykład przygotowany na konferencję, a okazuje się, że musimy to zarejestrować z uwagi na to, że przeżywamy zbiorową, międzynarodową porażkę. Czuliśmy się bogami, a to się okazuje, że no, spotkał nas cios związany z tym, że nie wszystko się, jak to zwykle w życiu zdarza, ale też na taką skalę daje przewidzieć. W duchu tej konferencji, w duchu tej prezentacji będzie już nie tyle to, żeby przyjąć porażkę, tylko zapytać siebie, czego się z niej będziemy mogli nauczyć. A to jest kwestia pewnie na konferencję, którą odbędziemy za rok. Myślę, że, że wtedy będziemy garściami po prostu czerpali z tego, co teraz przeżywamy, właśnie aby wyciągać wnioski i uczyć się o świecie i o sobie. Będę chciał do tego dojść w puencie naszego spotkania. Dzięki organizatorowi tej konferencji, właściwie w dużym stopniu przede wszystkim w Polsce od kilku lat, śladem najbardziej oświeconych na, na świecie, rozpatrujemy kwestię porażek. Pamiętam, że zaczęło się to od tego, że no, oswajaliśmy samo pojęcie porażki, stosunek do niepowodzenia, które można rozpatrywać jako porażkę albo jako, jako lekcję. Bywały wtedy też zarzuty, że jeżeli, że jeżeli robimy takie sesje, takie konferencje, to właściwie to co, no, dajemy osobom miernym czy nie realizującym swoim celom taki excuse, taki usprawiedliwienie, żeby teraz powiedzieć, a miałem porażkę. Ale szybko doszliśmy pewnie jako środowisko do tego, że to jest pierwsze ogniwo, a potem pytamy siebie, jeżeli umiemy przyjąć niepowodzenie i potraktować je właśnie jako lekcję, to żebyśmy z tej lekcji wyciągali wnioski, że istotą studiowania porażek jest uczenie się z nich i o tym będę chciał też przez chwilę trochę w podsumowaniu tego, co już było powiedziane dotąd, powiedzieć. Patrząc z perspektywy dla mnie już może dnia wczorajszego, a dla wielu z Państwa historycznej, moim zdaniem prekursorem rozpatrywania doświadczeń w kategoriach nie porażek, a niepowodzeń, z których można się uczyć, lecz wcześniej przyjmowania ich do wiadomości, do świadomości, był Jim Collins.
Akurat około dwudziestu lat temu pomagałem, aby zaistniała w Polsce koncepcja Jima Collinsa, konsultanta amerykańskiego z wykształcenia matematyka, ale potem po solidnym M B A i w ramach działalności konsultingowej zajął się studiowaniem tych, którzy mieli taką moc jako przedsiębiorcy, jako marki, pewnego rodzaju nieśmiertelności, właśnie przechodzenia przez różnego rodzaju meandry. Była słynna książka Built to Last, wizjonerskie organizacje, ale wtedy, gdy ona już w latach dziewięćdziesiątych wyszła, stawała się bestsellerem, no, koledzy z firm konsultingowej powiedzieli do Jima Collinsa: dobrze, ale pokaż nam nie takie marki jak bracia Merck, którzy zawsze byli wielcy i ich firmy w związku z tym mają wielką moc przetrwania. Pokaż nam takie marki, które w ostatnich dziesięcioleciach powstawały, wzrastały i potem budowały moc, budowały przewagi konkurencyjne nad innymi firmami. To były te słynne studia Jima Collinsa w książce polski tytuł Od dobrego do wielkiego, bo Good to Great trudno przetłumaczyć, w której Jim Collins wybrał z ponad tysiąca firm notowanych na giełdzie amerykańskiej takie, które miały za sobą przynajmniej dwadzieścia pięć albo trzydzieści lat trwania i przetrwania, z czego druga połowa tej drogi to był ciągły wzrost i to nie byle jaki, lecz wzrost trzykrotnie większy niż średnia wzrostów z punktu widzenia średnia zwrotów giełdy amerykańskiej. Takie firmy były rozpatrywane. I potem okazało się, że spośród ponad tysiąca firm, takich, które miały trzydzieści lat przetrwania za sobą, a z tego piętnaście lat ciągłego wzrostu i to trzykrotnie większego zwrotu niż, niż średnia, było tylko jedenaście. Porównano je z losowo wybranymi jedenastoma spośród tego tysiąca i grupa konsultantów Jima Collinsa wniknęła w te firmy, aby zapytać siebie, co oni robili, jaką mieli formułę przedsiębiorczości, zarządzania, relacji, przywództwa, że osiągali takie rezultaty. I zostało to potem ujęte w postaci prostych zasad, które bardzo pomagały i pomagają do dzisiaj wielu przedsiębiorcom, bo my musimy ogarniać złożoność sytuacji, choćby w tak, tak sytuacji, tak bardzo warunkach nieprzewidywalnych i trudnych jak dzisiaj, ale też codzienności w jej złożoności, aby potem koncentrować się na konkretnych działaniach, do czego bywają nam potrzebne proste zasady. I Jim Collins ujął w postaci prostych zasad sukces tej swojej jedenastki opisanej w Good to Great. I wśród tych zasad była zasada, która została wtedy przedstawiona jako brutalne fakty i wiara. Collins zauważył, że liderzy tych jedenastu firm, w odróżnieniu od tych jedenastu porównywalnych i od większości, mieli na swoich pokładach, mieli w kulturze swoich zespołów i swoich firm już dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat temu coś, co on nazwał atmosfera prawdy. To polegało na tym, że w tych firmach, jeżeli robiono błędy, jeżeli ponoszono niepowodzenia, albo jeżeli pojawiały się okoliczności wewnętrzne albo zewnętrzne, które miałyby utrudniać biznes, to zamiast zamykać na nie oczy i powiedzieć sobie, no trudno, może damy radę, może inne okoliczności o tym decydują, żeby zapytać siebie, co się dzieje, jakie mamy uwarunkowania, jakie są te, te najbardziej brutalne fakty, jakie są nasze błędy i zarazem, nie tracąc wiary, szukać przyczyn i rozwiązań, które możemy tam mieć, a nie winnych. Collins nazwał to, yy, nazwał to yy, magią i, że jesteśmy i otwarci na niepowodzenia, i otwarci na y, trudne sytuacje i zarazem nie tracimy wiary, że można się z nich nauczyć i rozwijać dalej. My to tłumaczymy jako magię i, on to nazywał geniuszem i, no, ale to o jedno tu chodzi. Collins też pokazał, że ci liderzy, bo analizował potem bankrutów, którzy nie mieli tego rodzaju biznesowej pokory i tego rodzaju klimatu na pokładach swoich zespołów, swoich firm, których ego kazało mówić, ja na pewno dam radę, ja nie muszę rozpatrywać różnych wątpliwości, różnych złożonych okoliczności. Że bardzo często zakochani w swoich projektach, potem zakochani w swoich markach, zakochani w sobie, no, zaczynali popełniać błędy, bo zaprzeczali zagrożeniom rynku, zaprzeczali trudnościom wewnętrznym i bardzo często w efekcie tego trudności miały już taką skalę, że dochodziło do paniki i potem no, kapitulowali, tracili znaczenie. Skąd my to znamy dzisiaj? On to zbadał dwadzieścia lat temu. W każdym razie myślę, że Jim Collins był prekursorem, że wyprzedził o prawie dwadzieścia lat, o prawie dwie dekady tego, co dzisiaj dla nas na szczęście staje się oczywiste. No i po tych dwudziestu latach mamy inną pracę. To już nie jest praca od dobrego do wielkiego, Good to Great, tylko jest to książka Raya Dalio, Zasady. Ray Dalio jest jednym z najwybitniejszych amerykańskich przedsiębiorców, twórcą i właścicielem funduszy takich wrażliwych, przytomnych, a jednocześnie niebywale efektywnych, bo on należy do najbogatszych ludzi w Ameryce. To, że może dać w ubiegłym roku sto milionów dolarów na rozwój edukacji, bo ma poczucie, że ludzie są nie dość przygotowani właśnie choćby, żeby uczyć się z błędów i niepowodzeń, może o tym świadczyć. Ray Dalio opisuje w tej książce, że zanim były kryzysy, przez które on już twórczo przeszedł pierwszych lat dwudziestego wieku, on w latach osiemdziesiątych przeżył porażkę. Znalazł się na granicy bankructwa dlatego, że absolutnie źle oszacował trend rynku. On przewidział kryzys, który wtedy był w Meksyku, a w Ameryce nie było, a w oparciu o to dokonał szeregu decyzji, które są związane też z odpowiedzialnością za no, aktywa swoich klientów. I on wtedy, bardzo szczerze to opisuje, postanowił, że takiej porażki, jak przedsiębiorca, który ma już swoją pozycję wysoką, a dochodzi do momentu, że musi pożyczać od ojca, przedsiębiorcy bardziej stonowanego i bardziej ugruntowanego, tysiąc dolarów na życie, że on takiej porażki już nigdy nie zaliczy. I zapytał wtedy siebie, jak zbudować wokół siebie, a potem jak dostarczyć tego rodzaju konstrukcję swoim partnerom, takie warunki, abyśmy mogli ostrzegać się przed niepowodzeniami, abyśmy mogli poznawać różne perspektywy, różne punkty widzenia, często związane z jednej strony z entuzjazmem, a z drugiej strony z zastrzeżeniami i z troską, aby do porażek nie doprowadzać. A więc